Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie stwierdziłam, że zrobimy sobie awatary na kod, czyli typu wpisujemy kod do jakiejkolwiek rzeczy, tak? No i nam wyszukuje, nie? No więc tak, ja sobie pójdę na jakiś domek. W ogóle mamy nowy domek, jak już dawno był, to sorry, bo nie wiedziałam. Dobra, chodźmy na 33 może. Okej. Dobra. Zamknijmy sobie drzwi. Już pokazuję kody. Ja pójdę może na górę. Okej. To ja tutaj będę i będziemy robić tutaj awatar. No więc tak. Pierwsze rzeczy to ogólnie, czekajcie. Dobra. Musimy mieć taką wysokość, bo robimy teraz ogólnie skina. Musimy wziąć białą skórę i potem musimy ściągnąć wszystkie rzeczy, bo ja na każdych dosłownie odcinkach mówię ściągnąć wszystkie rzeczy. Jak gram w Brookhaven przynajmniej. Dobra. Teraz sobie wpisujemy 1, 3, 2, 4, 1, 9, 5, 2, 6, 5, 1. Ok, mamy włosy. Teraz 1, 0, 4, 2, 5, 0, 7, 4, 8, 5, 5. Halo? Czemu nie chcę wyszukać? Czekajcie chwilę. Jeszcze raz, bo pewnie źle wpisałam. Czekajcie. Bo napisałam z Enter, nie? Więc tak, jeszcze raz. 1, 0, 4, 2, 5, 0, 7, 4, 5, 5, czekajcie, 4, 8, 5, 5. Dobra. Jak błąd, czekajcie.
Nie no, mam dobrze. To nie wiem. No to robimy kolejny. 1, 0, 4, 2, 5, 0, 7, 6, 7, 2, 9. Prawdopodobnie. Aha. No to tak. Teraz sobie wpisujemy kolejny. 1, 2, 8, 0, 8, 6, 6, 8, 1, 3, 3. Jak teraz nie wyszuka, to nie robię już. O, wyszukało, wreszcie coś wyszukało. Dobra, spróbujmy teraz tamte kody. Tylko pewnie wpiszmy zamiast 0, 6. 1, 6, 4, 2, 5, 0, 7, 7, 4, 8, 5, 5. Teraz zobaczmy. Aha, czekajcie, ogólnie ktoś mi cały czas puka do drzwi. Co to jest? Co to jest? Hej, Wikusia. Hejka. Hejka, Wika, mam kilka propozycji. Co? Co możesz nagrać pewnie. Możesz nagrywać. Nagrywać? No dobra. Więc tak, przez to uzyskaliśmy takie włosy i czapkę. Chyba robimy cinnamon roll. Więc tutaj też piszę cinnamon roll. Okej, zróbmy sobie tak. I tutaj też cinnamon roll. Nie wiem, czy dobrze w ogóle piszę. No i Brookhaven, czyli rodzinka. Aha. No nawet fajne. Okej, tak się prezentuje nasz pierwszy awatar. O. 10 skinów. O Jezus. Dobra, robimy kolejny awatar.
Teraz musimy wpisać 6, 2, 1, 9, 7, 3, 0, 3, 0, 5. Dobra, mamy spodnie. Jezu, co znowu? Kto to jest? Jakieś ładne skiny. No dobra. Teraz robimy górę w sumie, bo góra pewnie jest już, tylko no jest góra. Na Brookhaven jest tak głupio, że no musimy coś założyć. Dobra, dajmy, że tak. Fajna propozycja. Nie umiem napisać tak, dobra. Mamy, no więc tak. Możemy też sobie wpisać 1, 2, 5. Um, nie. 1, 1, 2, 5. 1, 1, 2, 5, 9, 1, 4, 9, 1, 4, 9, 1, 4, 9, 7, 6, 9, 7, 6, 3. Zobaczmy, czy coś wyszuka. Uhu. No dobra. Teraz 8, 1, 2, 9, 0, 8. Nie, to nie jest 8. 8, 6, 5, 3. Czekajcie. 5, 3 skończyłam. I teraz ostatnie to 5. O, no nawet fajne włosy. Teraz wpiszmy sobie 6, 2, 7, 6, 0, oj, 6, 0, 6, 8, 8, 9, 8. No nie, znowu wpis. Aha, co to jest? Czekajcie, dajmy tak i mamy coś takiego. No dobra. Nie wiem, czy to dobrze wygląda. Ej, ej, nawet fajnie to wygląda. Bo moja kol jest twoją fanką.
Ok. Nie wiem dokładnie, co wtedy napisała, ale okej, ludziki, subskrybujcie mój kanał, bo ogólnie ta osoba, która to teraz ogląda, czyli otóż ty nie masz jeszcze suba zostawionego ani lajka, więc proszę to zmienić, żeby subskrypcja nie była czerwona, tylko szara. I żeby like nie był biały, tylko niebieski lub czarny. Nie? Więc no, proszę was. Na końcu wam pokażę mega fajną rzecz, którą możecie kupić za VIPa za 999 Robuxów, nie? No więc tak, teraz robimy kolejny filmik. Jezu, jaki filmik, co ja gadam, <laughs> jaki filmik. Ej, a mam pytanie, no jakie pytanie masz? No dawaj. Dobra. Jadę na jakąkolwiek stronie w moim zeszycie, bo ogólnie mam z 10 kartek tego wszystkiego. Dobra, mamy. Ojejku, tu jest dużo. Teraz wyszukujemy twarz. 1, 2, 8, 1, 1, 2, 8, 1, 4, 5, 3, 100, 0, 2. Co zrobiłaś, co? Co zrobiłaś i że jesteśmy trochę mało. Aha, nie wiem, o co jej chodzi. Jeszcze raz. 1, 2, 8, 1, czekajcie, 1, 2, 8, 1, 4, 5, 3, 1, 0, 2, 1, 0, 2, 3. Jak nie ma? Serio już co nagrywasz? Za chwilę. To kolejny kod. 1, 3, 4, 8, 0, 9, 8, 5, 6, 5, 0. Jak nie ma? Nie. Dobra, zjeżdżam na kolejną stronę, bo ta już niezbyt mija. Dobra, to mamy. Teraz będziemy mieli taki dziwny wózek i to jest 1000% prawda. 1, 3, 3, 6, 9, 3, 8, Mm. 4, 2, 1, 4. 4, 2, 1, 4. Patrzcie. Nie? Y. Mm. Mm. Wow. Dobra, ja bym zaleciła teraz. Jezus Maria, cały czas do drzwi ktoś. Kto to jest? Aha, moja fanka. No hej. Mm. Inny z kodu. Dobra. Teraz sobie szukamy tej skóry, która tu jest. Nie ma takiej idealnej, idealnej. Teraz sobie wyszukamy jakąś bluzkę. Dobra, dajmy 6, 4, 3, 9, 3, 1, 4, 1, 5, 5. Okej. Jak nie ma, to powinna być bluzka, chyba że usunęli w sumie. To też może być prawda, że usunęli. Czekajcie. Dobra, już. Teraz bym sobie wzięła stąd, nie wiem, jakąś bluzkę, może o taką, jakąś różową. O. I teraz jakiekolwiek białe spodnie. O. I teraz jakiekolwiek włosy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej. No tak, już nagrywam. Otóż. Tak. Ech. Chciałam w ogóle wam podziękować, że aż tylu was jest. Nie spodziewałam się, że będę miała takich fajnych widzów, że ogólnie we wszystkim mi pomagają i w ogóle. Tyle nas razem jest. Dobra, i patrzcie, patrzcie, jak to wygląda. To jest normalnie, jakbym jechała w tym wózku, nie? Dosłownie. A nagrasz jutro do... Czyli... Co?
A nagrasz jutro do czyli rodzinka, please? Rodzinka. Ludziki, wy nie wiecie, jak to trudno się tutaj nagrywa. Trzeba, bo jakby OBS Studio bardzo ma jakby zależy na tym, żeby nie było głośno i przez to cicho mówię na nagraniach i dlatego chyba przez słuchawki jakby mam takie lagi i ogólnie to nie mogę w ogóle zatrzymywać nagrań i a jak na telefonie bym chciała nagrać, to maks z 3 minuty musi trwać filmik. Dopiero muszę go złączyć na laptopie, a to się wcale niełatwo złącza, bo trzeba znaleźć odpowiednie te, żeby było po kolei, nie? Wikusia, jesteśmy mega, mega ładna w rel. Okej. Dobra. Mm. Mm. Teraz, tak jak obiecałam, na koniec odcinka miałam wam pokazać coś bardzo szalonego. Patrzcie to. Osoby, które mają VIP-a, mogą patrzeć, ale ci, którzy nie mają VIP-a, no to im to nie zadziała, nie? Bierzemy to. Ale ogólnie ci, którzy nie mają, to działa też to, co ja robię, tylko że działa tylko tymi, które nie są za tego VIP-a, nie? Normalnie zakładamy wszystkie rzeczy jakby z tego wszystkiego, ale musimy cały czas przy okazji zmieniać strój, znaczy no awatar jakby, bo bez tego nam się nie uda tego zrobić, nie? Czekajcie. Dobra. Teraz robimy kolejne. Cały czas wciskamy to i to, nie? Po prostu to jest mega łatwe, to w ogóle nie jest skomplikowane, więc nie rozumiem osoby, która by tego nie umiała zrobić, nie? Bo to już jest trochę szaleństwo. Nie wiem, czy te też robiłam już, ale tylko tyle powiem, że serduszka chyba najładniej wyglądają z tych wszystkich. I te, czekajcie, i taki ogień jeszcze fajnie wygląda. On jest taki bardzo mocny. Tak jakby wam to powiedzieć. I teraz patrzcie na to, co się dzieje z moim awatarem. No, normalnie już jak robię awatar, to mi się wszystko tak laguje. Widzicie to? Widzicie, jakie są potem lagi takie? Nie wiem, ale ja to już 1000 razy robiłam i to jest mega fajne.
Okej. Dajmy tak i teraz dajemy kolejne rzeczy. Tym, o, chciałam powiedzieć, że te takie te, co teraz zakładam właśnie, takie, nie wiem, migoczące coś też jest fajne. I teraz właśnie pod nami jest szalony ogień, który, <laughs> nie wiem, jak wam to powiedzieć, bardzo, bardzo <laughs> fajnie wygląda po prostu, tak? W ogóle jest coś czarne, a jak dodaje się do tego czarny, to wygląda trochę gorzej. Wszystkie fanki muszą się teraz na mnie patrzeć, co ja robię. Bo dosłownie to, co ja robię, to jest nienormalne. Wszystko zakładam na siebie i <laughs> co mi to da, no niby. No nic mi to nie da, ale przynajmniej będę miała na sobie bardzo i to bardzo i to bardzo i to bardzo dużo tych światełek, nie? <laughs> Wystraszyły się. No fakt, to jest nienormalne to, co ja robię, no nie dziwię się im. Dobra, zakładamy kolejne rzeczy, ja już nie przedłużam. Ja już bym chciała coś skończyć i wam pokazać efekt końcowy, bo na końcu to naprawdę <laughs> wygląda dziwnie. Ej, co jest? Ej, nie macie włączonego mojego jakby głosu, ale w tle gra jakaś muzyczka taka straszna. Może przez to, że niektóre itemki na Robloxie wydają dźwięk. Tylko że itemki na Robloxie są drogie, a gdy ja poznam ten, jakie mają kody, lub można też kupić muzykę, to wam powiem, nie? Czekajcie, bo ja teraz na tym stanęłam i powinnam to robić, a nie tamto, co ja robię. Okej, teraz robimy takie dymki. I ogólnie to skończyłam prawie, bo teraz jesteśmy już bardzo, bardzo, bardzo blisko końca, a fanki muszą teraz taką minę mieć, co ja robię. Nie, patrzcie, normalnie jest czarny dymek. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda z tymi gwiazdkami, bo z tymi gwiazdkami to jest jeszcze więcej, bo te gwiazdki jest jakby tych gwiazdek mega, mega dużo i one są duże i w ogóle nawet nie są przeźroczyste. Nie, a na przykład nutki są przeźroczyste, chociaż trochę. Dobra, patrzcie, skończyłam. Skończyłam to. Patrzcie, co tu się dzieje? Co tu się ze mną dzieje? A ogień! Pomocy! I teraz jakbyście chcieli zmienić normalnie na swój awatar, to można jakby co. I tak można normalnie zmienić awatar. Ja na przykład zawsze na odcinkach używam tego. O, a tam jedna płacze. No, no, nie poradzę, nie wiem, co się ze mną dzieje. No, nie wiem, dosłownie nie wiem, ja płonę po prostu, nie? Ja płonę.
Nagrasz jutro. Co? Pydyfy z rodzinki. Ja nie wiem. Czekajcie. Mi się wydawało, czekajcie. Mm. Dobra, nic już. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie suba, lajka, no i w sumie to tyle. Pa, pa.